Nie, dziecko, nie, tylko nie żeglarstwo. Znajdź sobie jakiś mniej ekstremalny sport. Skoki na bungee. A tak zupełnie poważnie, tak, jak najbardziej tak. Uważam, że żeglarstwo jest sportem, sposobem spędzania wolnego czasu, który uczy nas dyscypliny, odpowiedzialności, umiejętności przewidywania, a nade wszystko uczy nas tego, że na małej przestrzeni musimy w jakiś sposób zgodnie funkcjonować z pozostałymi członkami załogi. I jeżeli zbierzemy to wszystko do kupy, to uważam, że to się bardzo fajnie później przekłada na nasze codzienne życie. Także tak. Dodatkowo jeszcze, jeżeli mamy szansę spędzać ten czas razem właśnie z dzieckiem, z rodziną, dzielić z rodziną, z dziećmi swoją pasję i zarażać dzieci tą swoją pasją, to uważam, jest to korzyść obopólna dla mnie, bo ten czas spędzam z dzieckiem. Dla dziecka to, że może czerpać ode mnie jakąś wiedzę i wciągać się w żeglarstwo, w coś, co uważam jest rzeczą mega, mega, mega przyjemną. Moim zdaniem każdy wiek jest odpowiedni do tego, żeby zacząć przygodę z żeglarstwem. Wszystko zależy od chęci, od zdecydowania na to, że chcę rozpocząć przygodę z żeglarstwem. Wiek nie ma tutaj moim zdaniem najmniejszego znaczenia. Nie ma żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o ograniczenia zdrowotne czy wiekowe, jeżeli chce się przystąpić do kursu na patent VoditeljBrodice lub jachtowy sternik morski. Zaznaczam, do kursu. Jeżeli chodzi o ograniczenia przy przystąpieniu do egzaminu, to zarówno na VoditeljBrodice, jak i na jachtowego sternika morskiego kandydat przystępujący do egzaminu musi mieć ukończone 18 lat. Nie trzeba przedstawiać żadnych zaświadczeń lekarskich, zaświadczeń zdrowotnych i tym podobnych dokumentów. Oczywiście wiadomo, że każdy musi sam ocenić, czy jest na tyle sprawny, żeby później móc samodzielnie prowadzić <clears throat> jednostki pływające, czy też uczestniczyć w kursie.
Oczywiście nie, nie trzeba. Natomiast czy warto? Tak, warto. Tworzymy jedną załogę. Załogę, która ma w perspektywie zdobywać wiedzę oraz przystąpić do egzaminu, miejmy nadzieję, z sukcesem. I im dłużej przebywamy w gronie załogi, tym więcej możemy zyskać, poznając wszystkich innych członków załogi, kogo na co stać, kto może być wykorzystany na jakim stanowisku manewrowym podczas egzaminu. Jak również możemy się po godzinach dzielić naszą wiedzą i uzupełniać tą wiedzę. Prowadząc kursy, spotykamy się właśnie z sytuacjami, że najwięcej wątpliwości jednak wyjaśnianych jest później już w tak zwanych kuluarach, czyli przy przepysznej kolacji, przy symbolicznym kieliszku wina spożywanym już później na pokładzie jachtu, późnym wieczorem, bo w głowie wtedy pojawiają się mnóstwo wątpliwości i kursanci starają się te wątpliwości sobie nawzajem rozwiać, a jeżeli nie są w stanie, no to oczywiście angażują nas, instruktorów, a w ten sposób odbywa się integracja załogi.